Witam w podcaście Deliberacje, a dzisiaj będziemy kontynuować podsumowywanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tym razem przyjrzymy się najważniejszym wydarzeniom minionego roku na świecie. Zapraszam. Kontynuujemy nasze podsumowywanie ubiegłego roku. Ostatnio przyjrzeliśmy się kluczowym wydarzeniom, które wpłynęły na politykę i społeczeństwo w Polsce. Wydarzeniom, które nie tylko kształtowały naszą rzeczywistość, ale i odkrywały przed nami nowe prawdy o naszym kraju. Dzisiaj skierujemy wzrok w stronę szerszej, globalnej perspektywy. Cofniemy się do wydarzeń, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku miały największy wpływ na globalną politykę i społeczeństwo. Zaczniemy od Ukrainy, gdzie wciąż toczy się wojna. Konflikt, który zmienił oblicze współczesnego świata. Zastanowimy się również nad wejściem Szwecji do NATO i tym, czy dzisiaj wolny świat jest bardziej zjednoczony niż rok temu. Omówimy wyniki wyborów prezydenckich w U S A oraz napięcia na Bliskim Wschodzie. Poruszymy także temat szybkiego rozwoju sztucznej inteligencji oraz upadku reżimu w Libii, wydarzeniom, które zdefiniowały globalny krajobraz polityczny w ostatnich miesiącach. Na koniec zastanowimy się nad ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, eskalacji kryzysu klimatycznego oraz jego wpływu na kryzys migracyjny. Zapraszam na tę podróż przez wydarzenia, które ukształtowały świat w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i na refleksję, co oznaczają one dla naszej przyszłości. Na początku dwudziestego pierwszego wieku, zwłaszcza po zakończeniu zimnej wojny, wielu zachodnich intelektualistów i polityków uwierzyło w koniec historii. Francis Fukuyama w swojej słynnej książce opisał liberalną demokrację jako ostateczny etap ewolucji politycznej ludzkości. W tej wizji świat miał zmierzać ku trwałemu pokojowi, stabilności, wolnemu handlowi, rozwojowi i współpracy międzynarodowej. Jednak rosyjska agresja na Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku, a szczególnie pełnoskalowa inwazja z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, brutalnie przypomniały spokojnie żyjącej Europie, że historia wcale się nie skończyła. Wręcz przeciwnie, imperialne ambicje, konflikty zbrojne i walka o dominację wciąż kształtują globalną rzeczywistość. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku konflikt wkroczył w kolejną fazę, podkreślając determinację Ukrainy oraz trwałość podziałów na arenie międzynarodowej. Omówienie tego tematu przypomina, jak ważne jest zachowanie solidarności i wsparcia dla Ukrainy w jej walce o suwerenność. Wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ukraińska armia kontynuowała ofensywę rozpoczętą rok wcześniej. Mimo zdobycia kilku miejscowości w obwodzie zaporowskim i donieckim, siły ukraińskie napotkały na dobrze przygotowane rosyjskie linie obronne. Walki w regionie Bachmutu i Awdijiwki stały się symbolem zaciętej wojny pozycyjnej, która pochłania ogromne zasoby po obu stronach. Ukraina udowodniła swoją zdolność do przenoszenia działań wojennych na terytoria okupowane przez Rosję. Uderzenia dronów na most krymski, bazy wojskowe i infrastrukturę na Krymie miały znaczenie militarne i symboliczne. Krym pozostaje kluczowym punktem strategicznym i jednym z najważniejszych celów ukraińskiej kontrofensywy. Kreml ogłosił kolejną falę mobilizacji, która jednak okazała się nieefektywna. Brak wyszkolenia, niskie morale i problemy logistyczne ograniczyły skuteczność nowych rosyjskich sił. Ukraińska armia skutecznie odpierała rosyjskie ataki w regionie ługańskim i charkowskim. szóstego sierpnia ukraińskie siły zbrojne rozpoczęły niespodziewaną ofensywę na terytorium Rosji, wkraczając do obwodu kurskiego.
Celem tej operacji było odciągnięcie rosyjskich sił od frontu w Donbasie oraz demonstracja zdolności Ukrainy do przenoszenia działań wojennych na terytorium przeciwnika. Mimo początkowych sukcesów operacja napotkała silny opór, a sytuacja na froncie nie uległa zasadniczej zmianie. W odpowiedzi na przedłużający się konflikt i straty w ludziach Rosja zwróciła się o wsparcie do sojuszników. Korea Północna odpowiedziała na ten apel, wysyłając kontyngent wojskowy do wsparcia rosyjskich operacji na Ukrainie. Obecność północno-koreańskich żołnierzy na froncie spotkała się z potępieniem ze strony społeczności międzynarodowej, podkreślając globalne implikacje konfliktu. W ramach retorsji za rozszerzenie konfliktu na jeszcze bardziej międzynarodowy poziom, prezydent Joe Biden po raz pierwszy wyraził zgodę na użycie przez Ukrainę amerykańskich rakiet dalekiego zasięgu do ataków na terytorium Rosji. Według The New York Times Ukraińcy mogli wykorzystać pociski ATACMS do ochrony swoich sił w obwodzie kurskim, ale również dla uderzenia w infrastrukturę zaopatrzenia rosyjskiego wojska. Powyższe wydarzenia ukazują złożoność i wielowymiarowość wojny na Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, podkreślając jej wpływ na geopolitykę oraz zaangażowanie różnych aktorów na arenie międzynarodowej. Po zwycięstwie w wyborach prezydenckich w U S A DonaldTrump przedstawił plan pokojowy mający na celu zakończenie konfliktu na Ukrainie. Propozycja zakładała między innymi utworzenie strefy zdemilitaryzowanej oraz rezygnację Ukrainy z dążeń do członkostwa w NATO przez najbliższe dwadzieścia lat. Plan spotkał się z mieszanymi reakcjami. Prezydent Rosji Władimir Putin odrzucił propozycję, uznając ją za niekorzystną dla swojego kraju. DonaldTrump, który w kampanii wyborczej zarzekał się, że zakończy wojnę w ciągu dwudziestu czterech godzin od dnia wyborów, stwierdził ostatnio, że będzie potrzebował jeszcze jednak około pół roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Zachód kontynuował wsparcie dla Ukrainy, choć nie obyło się bez napięć. Wojna pochłonęła życie tysięcy żołnierzy i cywilów. Ukraina zmaga się z katastrofalnymi stratami infrastrukturalnymi, które osłabiają gospodarkę kraju. Z kolei Rosja doświadcza coraz większego wpływu sankcji międzynarodowych. Wojna ujawniła trwałość sojuszy i gotowość państw NATO do działania. Konflikt zintensyfikował rozmowę o przyszłości systemu bezpieczeństwa międzynarodowego, również bezpieczeństwa energetycznego. Dzisiaj, teraz, nikt nie łudzi się już, że można budować go w oparciu o współpracę z Rosją jako stabilnym i przewidywalnym partnerem. Widzimy jednak wyraźnie, w jak wielu krajach Europy Zachodniej i Środkowej, również w Polsce, popularność zyskuje narracja, by czym prędzej wrócić do hasła business as usual, zacząć kupować tanie nośniki energii z Rosji nawet za cenę krwi Ukraińców. Nie powinniśmy się łudzić. Jeśli do tego dojdzie, jeśli znów po raz kolejny damy się nabrać na te same narracje, nie wyciągniemy wniosków, pozwolimy jedynie Putinowi i jemu podobnym zyskać czas i środki do odbudowania sił, przegrupowania ich oraz podjęcia kolejnej próby opanowania Europy Wschodniej i Środkowej w przyszłości. Ukraina inspiruje, ale też przypomina, jak wysoka jest cena wolności i niezależności. Wojna na Ukrainie to przypomnienie o niebezpieczeństwach imperializmu oraz o znaczeniu solidarności w obliczu zagrożeń. Konflikt w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku znalazł się w wyniszczającym impasie, ale determinacja Ukrainy i jej sojuszników pokazuje, że losy tej wojny pozostają otwarte. Wnioski z tego konfliktu wpływają na przyszłość globalnej polityki, bezpieczeństwa i stosunków międzynarodowych.
W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, po miesiącach negocjacji i geopolitycznych napięć, Szwecja oficjalnie stała się członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. To wydarzenie miało ogromne znaczenie nie tylko dla samej Szwecji, ale także dla całego regionu Morza Bałtyckiego i przyszłości bezpieczeństwa Europy. Decyzja o przystąpieniu Szwecji do NATO była bezpośrednią odpowiedzią na zagrożenie ze strony Rosji, szczególnie po jej agresji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wcześniej Szwecja była znana ze swojej długoletniej polityki neutralności, która utrzymywała się przez ponad dwieście lat. Zmieniające się realia bezpieczeństwa spowodowały jednak, że kraj ten postanowił porzucić neutralność na rzecz kolektywnej obrony w ramach NATO. Szwecja formalnie złożyła wniosek o członkostwo w NATO w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku równocześnie z Finlandią. Proces akcesji Finlandii przebiegał szybko, jednak Szwecja napotkała na trudności związane głównie z obiekcjami Turcji i Węgier. Ankara oskarżyła Szwecję o wspieranie organizacji kurdyjskich, takich jak Partia Pracujących Kurdystanu, które Turcja uważa za terrorystyczne. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku udało się osiągnąć kompromis, dzięki czemu proces ratyfikacji został zakończony. Szwecja dysponuje strategicznie położonym terytorium oraz nowoczesnym potencjałem wojskowym, w tym jedną z najlepiej wyposażonych marynarek wojennych w Europie. Szczególnie ważne jest znaczenie Gotlandii, szwedzkiej wyspy na Bałtyku, która odgrywa kluczową rolę w zabezpieczeniu szlaków morskich i kontroli regionu. Włączenie Szwecji do NATO to sygnał dla Rosji, że agresywna polityka Kremla jedynie wzmacnia jedność Zachodu. Kreml wielokrotnie groził konsekwencjami militarnymi w przypadku przystąpienia Szwecji do sojuszu, ale finalizacja procesu akcesji pokazała determinację NATO. Szwedzkie wojsko, w tym czołgi Stridsvagn sto dwadzieścia dwa, myśliwce Saab J A S trzydzieści dziewięć Gripen oraz doświadczenie w prowadzeniu operacji w trudnych warunkach stanowią ważny atut dla sojuszu. Szwecja wnosi również wysoko rozwiniętą infrastrukturę wojskową oraz dostęp do zaawansowanych technologii obronnych. Moskwa uznała rozszerzenie NATO o Szwecję za zagrożenie dla bezpieczeństwa regionalnego i zapowiedziała zwiększenie liczby wojsk w obwodzie kaliningradzkim oraz intensyfikację działań na Morzu Bałtyckim. Dołączenie Szwecji do NATO w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku to wydarzenie o historycznym znaczeniu, które zmienia układ sił w Europie. Przypomina o potrzebie wspólnej obrony w czasach rosnącego zagrożenia. Członkostwo Szwecji to także sygnał, że wartości demokratyczne i solidarność międzynarodowa mają kluczowe znaczenie w obliczu imperialistycznych ambicji Rosji. Przystąpienie Szwecji do NATO to szczególnie dobra wiadomość dla Polski, ponieważ umacnia sojusz z krajem, który jest naszym naturalnym partnerem w regionie. Szwecja, podobnie jak Polska, stoi w obliczu podobnych wyzwań związanych z bezpieczeństwem w regionie Morza Bałtyckiego oraz rosnącą aktywnością Rosji. Dzieląc wspólne interesy w zakresie obronności i rozwoju współpracy militarnej, obie strony mogą skuteczniej działać na rzecz stabilizacji i bezpieczeństwa w regionie. Włączenie Szwecji do NATO wzmacnia także cały wschodni front sojuszu, co ma szczególne znaczenie dla współpracy z innymi państwami członkowskimi, takimi jak Rumunia. Zarówno Polska, jak i Rumunia znajdują się na kluczowych odcinkach wschodniej flanki NATO i mierzą się z podobnymi wyzwaniami geopolitycznymi, w tym zagrożeniem ze strony Rosji. Współpraca w ramach NATO, w której Szwecja odegra istotną rolę, może wzmocnić wspólne działania na rzecz bezpieczeństwa w regionie i zwiększyć stabilność w obszarze od Bałtyku po Morze Czarne.
Premiera tego odcinka podcastu przypada niedługo po historycznym wydarzeniu – zaprzysiężeniu czterdziestego siódmego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który powrócił na najwyższy urząd po czteroletniej przerwie. Nowy stary prezydent U S A wrócił już po tym, kiedy wielu wieszczyło jego polityczny koniec. Dodatkowo powrócił silniejszy, mając za sobą większość w Izbie Reprezentantów i w Senacie. I to większość tym stabilniejszą, że nie są to tylko członkowie Partii Republikańskiej, ale sama Partia Republikańska jest dziś zdominowana przez protrumpowski ruch MAGA, noszący swoją nazwę od sloganu Make America Great Again. Kampania prezydencka w U S A rozpoczęła się już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i była jednym z najbardziej emocjonujących i polaryzujących wydarzeń politycznych ostatnich lat. Była to rywalizacja pełna zaskakujących zwrotów akcji, które odcisnęły piętno na amerykańskiej scenie politycznej. Całą kampanię zakończoną wyborem Donalda Trumpa na prezydenta można zamknąć w kilku kluczowych momentach. Urzędujący prezydent Joe Biden nie sprawił niespodzianki i długo wydawał się pewnym zwycięzcą prawyborów Partii Demokratycznej. Brakowało jedynie kropki nad i, czyli nominacji. DonaldTrump z kolei musiał mierzyć się z prawdziwą konstelacją republikańskich gwiazd i w ramach prawyborów pokonał między innymi gubernator Karoliny Południowej Nikki Haley czy gubernatora Florydy Rona DeSantisa, który w pewnym momencie był nawet lekkim faworytem komentatorów. Oboje zresztą wycofali się w trakcie prawyborów jeszcze przed ich końcem i przyłączyli się do zwycięskiego obozu, popierając Donalda Trumpa. Nocą z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego czerwca polskiego czasu odbyła się debata, która dla urzędującego wówczas prezydenta zmieniła wszystko. Powiedzieć, że Joe Biden przegrał to pierwsze i ostatnie w tym gronie starcie tej kampanii, to nie powiedzieć nic. Były już prezydent wyglądał na słabego, starszego, być może poważnie schorowanego pana, który ma problem z koncentracją, myli fakty, wygląda na zagubionego i zdezorientowanego. Zupełnie inaczej wypadł atakujący go, pewny siebie i sprawny orator DonaldTrump. Sondaże Bidena się załamały, a całe rzesze wyborców i działaczy Partii Demokratycznej domagały się jego rezygnacji z kandydowania, przed którą zresztą jeszcze prezydent przez jakiś czas się wzbraniał. Na Joe Bidena, aby zrezygnował z kandydowania, naciskały nawet kluczowe wśród demokratów postaci, takie jak Barack i Michelle Obamowie oraz Nancy Pelosi. Ostatecznie jego miejsce zajęła wiceprezydent Kamala Harris. Po drodze był jeszcze zamach, a w zasadzie dwa zamachy na życie Donalda Trumpa, które pozwoliły mu uwiarygodnić swoją narrację jako kandydata walczącego z systemem i niewygodnego dla elit. A jeden z nich, w którym DonaldTrump został ranny w ucho i o centymetry uniknął postrzału w głowę, stał się także tłem dla historycznego już zdjęcia, które wyraża więcej niż tysiąc słów i bez wątpienia było najważniejszą fotografią tych zmagań wyborczych. DonaldTrump ranny i zakrwawiony stoi dumnie i pewnie z ręką wyciągniętą w górę w geście triumfu, otoczony osłaniającymi go agentami Secret Service. Wrześniowa debata, wygrana ku zaskoczeniu wielu przez Kamalę Harris, która nie słynie z dobrych wystąpień medialnych, nie odwróciła już trendu i piątego listopada zdecydowanie wygrał DonaldTrump, który do Białego Domu zaprosił jako swojego wiceprezydenta Jamesa D. Vance'a.
DonaldTrump zdobył trzysta dwanaście, a Kamala Harris dwieście dwadzieścia sześć głosów elektorskich. Aby lepiej zrozumieć kulisy tej wyjątkowej kampanii, zapraszam do serii komentarzy Deliberacji, która relacjonowała najważniejsze wydarzenia kampanii prezydenckiej w U S A oraz do naszego odcinka podcastu poświęconego systemowi i ordynacji wyborczej Stanów Zjednoczonych. Opisane są w nim szczegóły amerykańskiej polityki i mechanizmy, które decydują o przyszłości tego supermocarstwa. Po tych wyborach jedno jest pewne – idzie nowe. DonaldTrump z poparciem Kongresu będzie od teraz kreował politykę krajową i międzynarodową wciąż jeszcze dominującego światowego mocarstwa. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych są jednym z najważniejszych wydarzeń politycznych na świecie. Ich znaczenie wykracza daleko poza granice U S A, wpływając na globalną politykę, gospodarkę i bezpieczeństwo międzynarodowe. Stany Zjednoczone pozostają najpotężniejszym globalnym aktorem politycznym i militarnym. Wybór prezydenta decyduje o kierunkach polityki zagranicznej kraju, w tym o zaangażowaniu w konflikty, takie jak WojnaNaUkrainie, relacjach z Chinami czy przyszłości NATO. Linia nowego prezydenta Donalda Trumpa już zapowiada zmiany w relacjach międzynarodowych, w tym między innymi w podejściu do klimatu, handlu i sojuszów. Decyzje administracji amerykańskiej mają bezpośredni wpływ na globalne rynki finansowe. Stany Zjednoczone jako największa gospodarka świata mogą kształtować politykę handlową, regulacje technologiczne czy podejście do kryzysów gospodarczych takich jak inflacja czy spowolnienie wzrostu. Wynik wyborów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zasygnalizował możliwą zmianę kierunku gospodarczego, który wpływa na Europę, Azję i Amerykę Łacińską. Kampania wyborcza w minionym roku była jedną z najbardziej polaryzujących w historii. Rezygnacja Joe Bidena, nominacja Kamali Harris i ostateczna wygrana Donalda Trumpa pokazały głębokie podziały w amerykańskim społeczeństwie. Te napięcia nie pozostają bez wpływu na inne kraje inspirujące podobne zjawiska w ich systemach politycznych. U S A odgrywają kluczową rolę w rozwiązywaniu kryzysów międzynarodowych. Wybór prezydenta decyduje o zaangażowaniu Ameryki w obronę Ukrainy, przeciwdziałaniu ekspansji Chin czy walce z terroryzmem. Prezydent Trump w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zapowiadał bardziej izolacjonistyczne podejście, co może zrewidować dotychczasową politykę bezpieczeństwa. Amerykańska demokracja, choć poddawana wyzwaniom, pozostaje wzorem dla wielu krajów. Wybory w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w których doszło do nieoczekiwanych zwrotów akcji, w tym zamachu na Donalda Trumpa, były nie tylko wyrazem żywotności systemu demokratycznego, ale także przypomnieniem o jego kruchości. Wybory prezydenckie w U S A to jedno z najbardziej obserwowanych wydarzeń na świecie. Relacje medialne z kampanii i samego głosowania kształtowały narracje polityczne i społeczne w wielu krajach, pokazując, jak bardzo globalny charakter mają wybory amerykańskiego przywódcy. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był niewątpliwie punktem zwrotnym w historii rozwoju technologii, ze szczególnym uwzględnieniem sztucznej inteligencji. To właśnie w tym roku zaobserwowaliśmy przyspieszenie tempa zmian, które dotykają niemalże każdej sfery ludzkiego życia. Modele językowe takie jak ChatGPT czy obrazkowe jak Midjourney stały się powszechnie dostępne, umożliwiając tworzenie różnorodnych treści od tekstów po dzieła sztuki na podstawie prostych wskazówek.
Dzięki dostępności narzędzi open source oraz chmur obliczeniowych, sztuczna inteligencja przestała być domeną wyłącznie dużych korporacji. Coraz więcej osób fizycznych i małych firm może poeksperymentować z A I i tworzyć własne rozwiązania. Firmy na całym świecie zaczęły wdrażać rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji, aby zwiększyć swoją wydajność, usprawnić procesy i zyskać przewagę nad konkurencją. Chatboty, systemy rekomendacyjne i narzędzia do analizy danych stały się standardem. Wraz z rosnącym wpływem A I na nasze życie pojawiły się także obawy dotyczące etyki jej zastosowania. Dyskutowano o problemach takich jak stronniczość algorytmów, prywatność danych i potencjalne zagrożenia dla rynku pracy. Sztuczna inteligencja zaczęła coraz bardziej przenikać do naszego życia. Asystenci głosowi, inteligentne domy i samochody autonomiczne to tylko niektóre przykłady. Firmy takie jak Google, Microsoft, Meta i wiele innych zintensyfikowały swoje inwestycje w badania nad sztuczną inteligencją, prowadząc do prawdziwej gorączki złota w tej dziedzinie. Najważniejsze pytania i wyzwania bez odpowiedzi, na które zostawia nas rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak wykorzystać potencjał A I, jednocześnie minimalizując ryzyko? Jakie będą konsekwencje automatyzacji dla rynku pracy? Jak zapewnić, że rozwój A I będzie odbywał się w sposób etyczny i odpowiedzialny? Jak chronić prywatność danych w świecie zdominowanym przez A I? Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem przełomowym dla sztucznej inteligencji. Z jednej strony przyniósł on wiele innowacyjnych rozwiązań i otworzył nowe możliwości. Z drugiej strony postawił przed nami szereg wyzwań, które wymagają przemyślanych odpowiedzi. Bez wątpienia rozwój sztucznej inteligencji będzie jednym z najważniejszych trendów w najbliższych latach, kształtując przyszłość naszej cywilizacji. Ale dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przyniósł nie tylko rozwój w dziedzinie sztucznej inteligencji. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku firma Neuralink, założona przez Elona Muska, przeprowadziła pierwsze wszczepienie implantu mózgowego u człowieka. Pacjentem był dwudziestodziewięcioletni Noland Arbaugh, który po wypadku podczas nurkowania doznał paraliżu poniżej barków. Po pomyślnym przeprowadzeniu operacji Arbaugh zaczął korzystać z implantu do interakcji z komputerem. W marcu Neuralink opublikował nagranie, na którym Arbaugh gra w szachy na laptopie, sterując kursorem wyłącznie za pomocą myśli. W sierpniu sam pacjent ujawnił, że nadał swojemu implantowi imię Eve i wykorzystuje go do nauki języków obcych, takich jak francuski i japoński, a także do czytania i studiowania Biblii. Pomimo początkowych problemów technicznych implant został naprawiony i funkcjonuje prawidłowo. Pierwsze wszczepienie implantu Neuralink u człowieka stanowi przełom w dziedzinie interfejsu mózg-komputer. Technologia ta ma potencjał, aby znacząco poprawić jakość życia osób z paraliżem oraz innymi schorzeniami neurologicznymi, umożliwiając im korzystanie z urządzeń elektronicznych za pomocą myśli. Długoterminowe cele Neuralink obejmują również pomoc osobom niewidomym w odzyskaniu wzroku oraz rozwój zaawansowanych interakcji między mózgiem a komputerem. Neuralink ma potencjał w leczeniu chorób takich jak choroba Parkinsona, Alzheimera czy uszkodzenia rdzenia kręgowego. W przyszłości implanty Neuralink mogą poprawić pamięć, koncentrację i zdolności uczenia się. Najbardziej ambitnym celem jest stworzenie symbiozy między człowiekiem a sztuczną inteligencją.
Mimo ogromnego potencjału Neuralink wiąże się z wieloma wyzwaniami i obawami. Wszelkie ingerencje w mózg niosą ze sobą ryzyko powikłań, takich jak infekcje, krwawienia czy uszkodzenia tkanek. Połączenie mózgu z komputerem otwiera wiele pytań etycznych, takich jak prywatność myśli, możliwość manipulacji umysłem czy nierówności społeczne wynikające z dostępu do technologii. Nie znamy również jeszcze długofalowych skutków wszczepienia implantu Neuralink. Pierwsze wyniki badań są obiecujące, ale przed Neuralink jeszcze długa droga. Firma musi przeprowadzić dalsze badania kliniczne, aby udowodnić bezpieczeństwo i skuteczność swoich implantów. Ponadto konieczne są dyskusje na temat aspektów etycznych związanych z tą technologią. Konflikt między Izraelem a Hezbollahem, który wybuchł ósmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jest jedną z najpoważniejszych eskalacji w regionie Bliskiego Wschodu od przeszło dekady. Początkowy wybuch spowodowany był atakiem Hamasu na Izrael, co doprowadziło do izraelskiej ofensywy w strefie Gazy. Hezbollah, szyicka bojówka działająca w Libanie i wspierana przez Iran, zintensyfikowała swoje ataki na północny Izrael, co wywołało odwet w postaci izraelskich nalotów na pozycje Hezbollahu w Libanie i Syrii. Z początkowych starć granicznych szybko przekształciło się to w pełnoskalowy konflikt. Zbrojne działania obejmowały naloty lotnicze, ostrzał artyleryjski, a także użycie nowoczesnych technologii, w tym dronów oraz cyberataków. Izrael w ciągu trwania konfliktu przeprowadził kilkanaście tysięcy ataków rakietowych. Ważnym momentem było zniszczenie komunikacji Hezbollahu. Szczególnie spektakularna była operacja z siedemnastego września, kiedy doszło do masowych eksplozji pagerów, którymi posługiwali się bojownicy Hezbollahu. Operacja ta była efektem współpracy sił obronnych Izraela oraz służb wywiadowczych Mossadu, a jej wynik to śmierć kilkudziesięciu osób i tysiące rannych. Po śmierci Hasana Nasrallaha, sekretarza generalnego Hezbollahu w ataku na Bejrut pierwszego września, Izrael ruszył z ofensywą lądową, której celem było zniszczenie infrastruktury militarnej Hezbollahu. Konflikt miał jednak drastyczne skutki humanitarne i polityczne. W Libanie zniszczenia infrastruktury oraz bombardowania spowodowały przesiedlenie prawie półtora miliona osób, a gospodarka kraju pogłębiła się w kryzysie. Po kilku miesiącach intensywnych działań zbrojnych dwudziestego siódmego listopada osiągnięto porozumienie o zawieszeniu broni. Główne siły dyplomatyczne, Stany Zjednoczone i Francja odegrały kluczową rolę w mediacjach. Izrael zobowiązał się wycofać swoje siły z południowego Libanu, a w regionie rozmieszczono libańskie siły zbrojne oraz żołnierzy misji O N Z. Jednak porozumienie pozostawiało wiele nierozwiązanych kwestii, takich jak spór o farmę Szeba oraz napięcia związane z rolą Iranu jako sponsora Hezbollahu. Choć Izrael odniósł sukcesy militarne, koszt humanitarny konfliktu i ryzyko kolejnych eskalacji pozostają ogromnym wyzwaniem. Międzynarodowa społeczność będzie musiała śledzić realizację zawieszenia broni i wspierać odbudowę Libanu w obliczu wciąż niepewnej przyszłości regionu. Izrael, który w przeszłości cieszył się względnym szacunkiem i poparciem wśród wielu państw zachodnich, szczególnie po stronie Stanów Zjednoczonych, w wyniku eskalacji konfliktu z Hezbollahem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku utracił znaczną część tego szacunku na arenie międzynarodowej. Konflikt, który początkowo był postrzegany jako obrona Izraela przed terroryzmem, szybko przekształcił się w wojnę o większym zasięgu, obejmującą nie tylko Liban, ale także Syrię, a w pewnym momencie także inne regiony Bliskiego Wschodu.
Jednym z głównych powodów utraty zaufania międzynarodowego była skala działań wojennych Izraela, które wiązały się z ogromnymi stratami cywilnymi zarówno w Libanie, jak i w samej Palestynie. Izraelskie naloty, artyleryjski ostrzał i zaawansowane technologie takie jak drony doprowadziły do zniszczenia infrastruktury i spowodowały liczne ofiary wśród ludności cywilnej, w tym dzieci. Wśród ofiar zabitych przez wojsko izraelskie jest również nasz rodak, Damian Sobul, wolontariusz, który pojechał na Bliski Wschód pomagać bezbronnym ofiarom wojny. Wspomnijmy go w tych dniach. Wśród międzynarodowych organizacji humanitarnych i państw arabskich, a także wśród niektórych sojuszników zachodnich pojawiły się ostrzeżenia o naruszeniu praw człowieka i międzynarodowego prawa humanitarnego. Również decyzja o masowym wysiedleniu ludności cywilnej w strefach przygranicznych oraz użycie sił na szeroką skalę wywołały obawy o przyszłość regionu. Wzrosła liczba osób, które zaczęły postrzegać Izrael jako agresora, a nie tylko jako obrońcę. W obliczu zniszczeń i kryzysu humanitarnego liczne organizacje międzynarodowe, w tym O N Z, a także państwa takie jak Francja i Niemcy wyraziły krytykę wobec działań Izraela, podkreślając, że takie metody nie prowadzą do trwałego pokoju, a jedynie pogłębiają napięcie. Dodatkowo w kontekście politycznym pojawiły się wątpliwości dotyczące roli Izraela w regionie. W przeszłości Izrael był postrzegany przez wielu jako bastion stabilności w regionie Bliskiego Wschodu, ale jego działania w konflikcie z Hezbollahem doprowadziły do osłabienia tej reputacji. W szczególności ostra reakcja Izraela na Hezbollah, który jest wspierany przez Iran, wywołała obawy o możliwość dalszej eskalacji wojny na innych frontach. Obawy te znalazły odzwierciedlenie w reakcjach państw arabskich, które w przeszłości utrzymywały stosunki dyplomatyczne z Izraelem, ale teraz były zmuszone wyrazić swoją dezaprobatę wobec izraelskiej polityki militarnej. Choć Izrael nadal ma silnych sojuszników, w tym U S A, które wielokrotnie wspierały jego działania w obronie przed zagrożeniem terrorystycznym, to jednak krytyka jego działań, zwłaszcza wobec cywilów, stała się jednym z kluczowych elementów, które wpłynęły na zmianę postrzegania Izraela na arenie międzynarodowej. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wiele państw zaczęło postrzegać Izrael w nowym świetle jako kraj, który nie tylko musi bronić swoich granic, ale także podejść odpowiedzialnie do prowadzenia działań militarnych, mając na uwadze także aspekty humanitarne i międzynarodowe. ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku świat obiegła szokująca informacja o upadku reżimu Bashara al-Assada, który przez ponad pół wieku rządził Syrią. W wyniku błyskawicznej ofensywy opozycji wojska rządowe zostały zepchnięte do defensywy, a Damaszek, stolica kraju, wpadła w ręce rebelianckich sił. Prezydent Assad zmuszony był zbiec z kraju, a według niektórych źródeł opuścił Syrię samolotem, udając się do Rosji. Rebeliancka ofensywa, która rozpoczęła się w końcu listopada, zaskoczyła wielu analityków, gdyż siły opozycyjne błyskawicznie zdobyły Aleppo i Hama, a następnie otoczyły Damaszek. W obliczu porażki premier Syrii Mohamed Ghazi Jalali wezwał do pokojowego przekazania władzy, deklarując gotowość współpracy z nowym przywódcą wybranym przez naród. Opozycja ogłosiła także nagrodę w wysokości dziesięciu milionów dolarów za schwytanie Bashara el-Assada. W odpowiedzi na te wydarzenia dyplomaci z Rosji, Iranu, Turcji i innych państw regionu spotkali się w Katarze, by wypracować polityczne rozwiązania.
Chociaż Iran, który przez lata wspierał reżim Asada, pozostaje wciąż zdystansowany wobec sytuacji, głównie z powodu uszczuplenia swoich zasobów wojskowych przez izraelskie naloty oraz inne konflikty regionalne, Turcja, będąca jednym z głównych sponsorów rebeliantów, podkreślała konieczność stabilizacji kraju i ostrzegała przed zagrożeniem rozpadu Syrii. Zniszczona wojną Syria stoi teraz przed ogromnymi wyzwaniami. Kluczowym zadaniem jest utworzenie rządu przejściowego i rozpoczęcie procesu pokojowego zgodnie z rezolucją O N Z z dwa tysiące piętnastego roku, która przewiduje nową konstytucję i wybory pod międzynarodowym nadzorem. Jednak trudno przewidzieć, jak przebiegnie ten proces, szczególnie biorąc pod uwagę obecną fragmentację kraju i obecność radykalnych frakcji, które mogą stanowić poważną przeszkodę w budowie demokratycznych struktur. Syria, zrujnowana przez trzynaście lat wojny, boryka się z poważnym kryzysem humanitarnym. Walki wciąż trwają, a kraj zmaga się z dramatycznym niedoborem żywności, wody i leków. Infrastruktura jest zniszczona, a liczba uchodźców i osób wewnętrznie przesiedlonych rośnie. Międzynarodowe organizacje humanitarne biją na alarm, zwracając uwagę na dramatyczny stan ludności cywilnej, której życie zależy teraz od międzynarodowej pomocy i stabilizacji sytuacji politycznej w kraju. Na koniec temat wcale nie najmniej istotny. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku świat doświadczył szeregu ekstremalnych zjawisk pogodowych, które miały istotny wpływ na globalne migracje. Wzrost średnich temperatur, intensyfikacja opadów oraz nasilenie zjawisk takich jak susze, pożary czy powodzie zmusiły miliony ludzi do opuszczenia swoich domów w poszukiwaniu bezpieczniejszych warunków życia. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku średnia globalna temperatura była wyższa od średniej z epoki preindustrialnej o około półtora stopnia Celsjusza. Rekordowe temperatury przyczyniły się do nieustających fal upałów, które zabiły tysiące ludzi i zmusiły miliony do opuszczenia swoich domów. Wzrost temperatury doprowadził do intensyfikacji susz, szczególnie w regionach takich jak Afryka Subsaharyjska, BliskiWschód czy Południowa Azja. Brak opadów oraz wysoka temperatura spowodowały spadek plonów rolnych, co z kolei prowadziło do niedoborów żywności i zmuszało ludzi do migracji w poszukiwaniu lepszych warunków życia. Równocześnie z suszami w wielu regionach świata odnotowano rekordowe opady deszczu prowadzące do powodzi. W ubiegłym roku wystąpiły liczne powodzie w Azji Południowej, Afryce oraz Ameryce Łacińskiej, które zniszczyły infrastrukturę, domy i uprawy, zmuszając miliony ludzi do ucieczki przed żywiołem. Wzrost temperatur oraz długotrwałe susze przyczyniły się do nasilenia pożarów lasów w różnych częściach świata, w tym w Australii, Stanach Zjednoczonych oraz krajach basenu Morza Śródziemnego. Te katastrofy ekologiczne prowadziły do zniszczenia siedlisk naturalnych, utraty bioróżnorodności oraz zmuszały lokalne społeczności do migracji w poszukiwaniu bezpieczniejszych miejsc do życia. Ekstremalne zjawiska pogodowe w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przyczyniły się do wzrostu liczby tak zwanych migrantów klimatycznych, osób zmuszonych do opuszczenia swoich domów z powodu zmian klimatycznych. W obliczu tych wyzwań społeczność międzynarodowa stoi przed koniecznością podjęcia skutecznych działań na rzecz łagodzenia skutków zmian klimatycznych oraz wsparcia osób dotkniętych migracjami spowodowanymi przez ekstremalne zjawiska pogodowe.
Bardzo dziękuję za kolejne wspólne deliberacje. Zapraszam również do wysłuchania innych odcinków podcastu, a także obserwowania profili na Facebooku, X oraz Instagramie. Pamiętajcie proszę, że deliberacji możecie słuchać i subskrybować na YouTube, YouTube Music, Spotify, Apple Podcasts oraz większości pozostałych platform i aplikacji podcastowych. Do usłyszenia.